Zimie będę nasmarowałem kiwaczki, podmalowałem trochę ramę tam, gdzie rdzewiała. Takie po prostu drobne przygotowanie przed sezonem. Yy, w tym filmie będę chciał wam pokazać, ja w ogóle od razu, od razu mówię na samym początku, że nie chcę nikogo uczyć, ale pokażę wam mój sposób na smarowanie linek w motocyklu. To są linki od sprzęgła, linki od gazu, a teraz w tym momencie będę smarował linkę od prędkościomierza. Odkręcam go od licznika. Jest to dość ważny element w motocyklu, żeby mieć nasmarowane linki. Dość ważna czynność, przepraszam, nie element, gdyż na przykład jeżeli chodzi o prędkościomierz, to yy, możemy uszkodzić ślimaka i ślimacznicę, jeżeli na przykład linka będzie w pancerzu ciężko się obracać i po prostu yy, z, po prostu to będzie duże koszty naprawy takiego ślimaka i ślimacznicy, bo na przykład do mojego motocykla kosztuje około trzysta złotych taki zestaw. Dobra, nie będę wam zawracał gitary takimi szczegółami małymi. Yy, pokażę wam teraz, co używam, żeby nasmarować tą linkę. Będę Potrzebuję, potrzeba mi nożyczki, taśmę izolacyjną, kawałek drucika, olej stary zużyty silnikowy, no i yy, puszka po napoju. Dobra, nie, przejdźmy do rzeczy, będę właśnie teraz pokazywał wam, jak to robię. Niestety ten film się źle nagrał, dlatego yy, chcę wam jeszcze raz pokazać, co zrobiłem. A więc rozciąłem puszkę, nie było, nie będzie tego widać, jak ją rozcinałem, i z tej po prostu blaszki aluminiowej, co jest z boku, robię trapez. Więc tak, mam wycięty trapez, biorę linkę od prędkościomierza, yy, robię taki rulonik, coś mniej więcej tak. Yy, taśma izolacyjna jest bardzo potrzebna w tym momencie. Obkręcam go. Przepraszam, nie go, tylko ją. I tutaj muszę zrobić dość szczelne połączenie z taśmy izolacyjnej, żeby mi po prostu ten olej nie spływał po lince. Yy, następnie jadę do samej góry, żeby zrobić po prostu taki lejek na lince. Nie wiem, czy to dobrze widać. Już patrzę w kamerkę, jednak nie, okej, wszystko okej, dobrze widać. Czyli ten film będzie udany. Dobra, yy, o właśnie, zostawiłem gdzieś sztykawkę. Do tego stożka leję olej.
Ok, tyle wystarczy jak na razie. Dobrze widać? Dobrze widać. Teraz zalałem to olejem. I teraz, jak mówiłem, ten drucik biorę, obkręcam go tutaj, aby później linkę przymocować gdzieś w wysokim punkcie, żeby po prostu siłą grawitacji ten olej spłynął do końca linki. Jak widzicie, linka wchłania olej, dlatego muszę dolać jeszcze trochę oleju do niej, żeby po prostu olej szybciej spłynął do końca linki. Możemy pomóc mu w taki sposób, że chwytam, pomagam mu w taki sposób, że chwytam po prostu koniec i obracam tą linką. Jeżeli to na przykład jest linka od prędkościomierza. Montuję w motocyklu. Trochę będzie mi ciężko, bo trzymam w jednej ręce kamerę, ale już dałem sobie radę. Zakładam ją do prędkościomierza. O, cyk, naszło. To więc to byłoby na tyle z tego filmu. Dziękuję wszystkim za obejrzenie go do końca. Polecam subskrypcję, gdyż będzie więcej takich filmów. A więc do zobaczenia.